Na podcast zaprasza sklep DlaAmazonekPL, oferujący bieliznę uciskową, peruki, protezy piersi i inne potrzebne produkty medyczne dla kobiet. Ten podcast służy wyłącznie do celów informacyjnych i nie powinien zastępować profesjonalnej porady medycznej. Administrator podcastu nie odpowiada za sposób wykorzystania dostępnych tu informacji. W podcaście mogą zostać polecane produkty medyczne dostępne w ofercie naszego sklepu. Dla bezpieczeństwa używaj je zgodnie z instrukcją lub etykietą. W przypadku wątpliwości skonsultuj się ze specjalistą, gdyż wyroby medyczne, o których możemy wspominać, mogą nie być odpowiednie dla Ciebie. Dopasowanie biustonosza po mastektomii. Na co zwrócić uwagę? Właściwe dopasowanie do siebie biustonosza oraz protezy piersi noszonej po mastektomii ma kluczowe znaczenie zarówno dla komfortu, jak i dla wyglądu. Biustonosz dla Amazonki, również określany jako biustonosz do protezy piersi, jest specjalnym rodzajem bielizny przeznaczonej dla kobiet po mastektomii. Na skutek tego zabiegu dochodzi do usunięcia piersi. Zadaniem bielizny dla amazonek jest umożliwienie noszenia protez piersiowych, które mają na celu uzupełnienie braku piersi. Wyposażone są one w specjalne kieszonki, w których umieszcza się protezy piersi. Dzięki temu mogą zapewnić codzienny komfort. Dodatkowo bielizna dla kobiet po mastektomii ma na celu poprawę komfortu po zabiegu, ponieważ może ona zapobiegać pojawianiu się obrzęków oraz zastojów limfatycznych. Właśnie dlatego bardzo ważne jest jej regularne noszenie po operacji piersi. Stosowane są wtedy specjalne rodzaje biustonoszy pooperacyjnych, które wykazują właściwości uciskowe, kompresyjne. W ofercie sklepu DlaAmazonekPL dostępna jest szeroka gama biustonoszy przeznaczonych dla amazonek. Na co zwrócić uwagę przy doborze bielizny? Rozmiar biustonosza. Pierwszą kwestią będzie dobranie odpowiedniej bielizny pod kątem rozmiaru. Producenci, w których asortymencie znajdują się tego typu staniki, mogą zaoferować je w wielu rozmiarach określanych dwoma wartościami, obwodem pod biustem oraz miseczką. Aby prawidłowo dobrać biustonosz do protezy piersi, warto sprawdzić tabelę rozmiarową producenta. Znajdują się w niej informacje dotyczące wymiarów pod biustem i w biuście. Często dodatkowo można znaleźć w nich instrukcje, jak dokonać pomiaru. Na tej podstawie można dopasować właściwy rozmiar bielizny. Konstrukcja biustonosza. Biustonosze dla kobiet po mastektomii mają różne rodzaje konstrukcji. Na przykład mogą być to biustonosze miękkie, biustonosze z fiszbinami, biustonosze zabudowane albo o konstrukcji odsłaniającej piersi. Należy zatem dobrać odpowiedni wariant biustonosza pod kątem własnych potrzeb oraz preferencji, dzięki czemu będzie on mógł zapewnić odpowiedni komfort oraz atrakcyjny wygląd biustu. Sposób zapięcia biustonosza. Biustonosze mogą być wyposażone zarówno w zapięcia z przodu, jak i z tyłu.
Można zatem dobrać taki rodzaj bielizny, która będzie najwygodniejsza w noszeniu. Wiele kobiet po przeprowadzeniu zabiegu woli zdecydować się na zakupienie biustonosza zapinanego z przodu, ponieważ jego zakładanie i zdejmowanie jest znacznie łatwiejsze niż w przypadku biustonosza, który jest zapinany z tyłu. Regulacja biustonosza. Dobry biustonosz do protezy piersi powinien oferować szeroką regulację, ponieważ dzięki temu będzie można uzyskać jego optymalne dopasowanie do sylwetki. Regulacja biustonosza powinna odbywać się w zakresie jego obwodu oraz ramionczek, dzięki czemu można dostosować go do wzrostu oraz szerokości pod biustem. Materiał biustonosza. Również warto zdecydować się na zakupienie biustonosza, który będzie zapewniał odpowiedni komfort pod względem zastosowanych materiałów. Najlepiej, aby kieszonki przeznaczone na protezy piersi były wykonane z oddychającej bawełny albo innego przewiewnego materiału, ponieważ wtedy zapewniają one bezpieczeństwo dla skóry. Z zewnątrz biustonosz może być wykonany z materiałów syntetycznych, które są trwałe i wytrzymałe. Dlatego będzie mógł on posłużyć na długi czas. Styl biustonosza. Należy także zwrócić uwagę na to, jak wygląda biustonosz. Producenci tego typu bielizny mogą zaoferować wiele ciekawych stylów. Na przykład są to biustonosze doskonałe do noszenia na co dzień oraz te na ważne okazje. Warto zatem zapoznać się z dostępnymi modelami na stronie DlaAmazonekPL, aby wybrać taki, który będzie najlepszy w danym przypadku, aby uzyskać atrakcyjny wygląd i poczuć się kobieco. Jak rozpoznać, że biustonosz dobrze leży? Dobierając biustonosz do protezy piersi, należy sprawdzić, czy dobrze leży on na sylwetce i zwrócić uwagę na poniższe kwestie. Miseczki biustonosza powinny być na tyle duże, by mieścić piersi i protezę. Obwód biustonosza powinien tworzyć linię prostą i nie podchodzić do góry z tyłu. Ramionczka nie powinny nadmiernie wbijać się w ramiona. Skóra pod pachami nie powinna wylewać się z biustonosza, miseczki nie powinny nadmiernie odstawać od ciała. Fiszbiny nie powinny naciskać na piersi i powodować dyskomfortu. Dziękujemy za wysłuchanie naszego podcastu. Zapraszamy do odwiedzenia naszego sklepu DlaAmazonekPL, w którym znajdziesz wiele produktów medycznych rekomendowanych marek. Jeśli spodobał Ci się nasz podcast, zapraszamy do jego komentowania, lajkowania i udostępniania.